Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym filmie pokażę Wam moje zamówienie z Selfieroom, a jest to dosyć duże zamówienie, więc mam nadzieję, że ten filmik nie będzie trwał zbyt długo, bo nieraz lubię się rozgadać, a tego nie lubię. Zamówiłam 19 rzeczy. A dlaczego aż 19 albo tak duże zamówienie? Ponieważ było minus 30%, więc z chęcią zamówiłam taką dużą ilość, żeby sobie zobaczyć i może nieco zostawić również. Będą również przebitki tych rzeczy, bo nie wiem, czy ten kadr mi uchwyci dosyć dużo, a chciałabym, żeby wiecie, żebyście widziały wszystko i jakość tych ubrań, i strukturę, więc mam nadzieję, że to uchwyci. Dobra, koniec gadania. Jeżeli ten filmik Wam się spodoba, to pamiętajcie o łapeczce w górę i również o subskrypcji, bo jest to bardzo dla mnie ważne. Mam nadzieję, że się wkręcę w nagrywanie ponownie po takim długim czasie. Więc co? Więc zaczynamy. Tutaj mam na sobie już kombinezon, może oddalę się najpierw, żebyście widziały, jak ten kombinezon leży. Co już mi się nie podoba w tym kombinezonie, to że tutaj ta zakładka odchodzi, w sensie tak się wywija. Nie wiem, czy jakbym tutaj sobie zszyła, czy to będzie w ogóle da radę przejść, ale mi się wydaje, że nie, bo to cały czas się wywija. Chodzi o długość, to zakrywa pośladki. Zakrywa naprawdę spokojnie pośladki, nic tutaj, wiecie, nie widać. Tutaj jest taki kawałek <laughs> materiału, który przykrywa pośladek. Ja sobie zamówiłam ten kombinezon w rozmiarze M, ale bym wolała, żeby był taką eleczką. Dlaczego? Bo on wydaje mi się bardziej taka S-ka niż M-ka. Jest bardzo tutaj opięty na biuście. No wiecie, fajnie to wygląda, bo biust jest tutaj wyeksponowany, więc to super wygląda dla sylwetki. Ale bardzo tutaj, wiecie, są naprężone te ramiona, tutaj ta sukienka jest bardzo obcisła, ale jakość tego materiału jest taka, można powiedzieć, pośrednia. Ten kombinezon mogłabym kupić nawet na Shein za 50 zł, więc tutaj ta jakość jest, można powiedzieć, no niezbyt dobra. Dobra, to teraz może wskoczę jeszcze w sukienki, bo tak będzie mi wygodniej, a później będę po prostu pokazywała bluzki. Tutaj z kolei kupiłam taką butelkową zieleń w rozmiarze M. No i jest to poliester, więc tutaj ma takie ściągacze, więc wskakuję i Wam już się pokazuję. Co mogę o niej na wstępie powiedzieć? Naprawdę bardzo ładna, przepiękna jest. Szkoda, że jest z materiału poliestrowego, ale naprawdę ten poliester jest taki gruby, naprawdę porządny materiał. Tutaj jest takie fajne to drapowanie, bardzo ładne.
I kończy się przed kolano. Przy moim wzroście 1,64 m, tak mniej więcej. Jest bardzo ładna, ale jest w rozmiarze M. Ta M-ka jest w porządku dla mnie, jeżeli chodzi tutaj o ramiona, o tutaj dekolt, ładnie się prezentuje, ale niestety tutaj jest za dużo tego materiału i to niezbyt estetycznie wygląda, bo wiecie co? Może tak się pokażę. O, po prostu jest za dużo. Dla kobiet w ciąży bardzo ładnie by ta sukienka wyglądała, ale niestety dla mnie no za dużo jest tego materiału, więc ta sukienka na pewno idzie do zwrócenia, ale jest naprawdę przepiękna. Tutaj ta guma, która ściąga ten materiał, naprawdę jest super wykonana. No i tutaj Wam pokazuję, że ta guma jest biała, no ale nie jest tak, wiecie, bardzo chamsko widoczna. Nic tam nie prześwituje, jest naprawdę przepiękna. Tu sylwetka się bardzo ładnie prezentuje. Jeżeli chodzi o cenę, i cena naprawdę jest bardzo fajna po tych 30%, bo 63 zł, więc cena naprawdę super. Dobra, to wskakuję może w kolejną sukienkę. Jest to taka sukienka taka w kolorze czerwieni. Również tu ma to drapowanie, jest naprawdę przepiękna. I tutaj już jest bawełna, więc tutaj czekam, w sensie liczę, że ją zostawię. Już wskakuję i powiem Wam cenę. Tutaj to drapowanie jest bardzo ładne, jak przy tej zielonej, więc jest bardzo ładna. Tu ładnie eksponuje biust. Już Wam tutaj pokazuję. Jest przepiękna, jest na takich cienkich ramionczkach. Jest wykonana bardzo z dobrej jakości materiału. Mam nadzieję, że Wam się tutaj wyostrzy i będziecie widziały tą strukturę. Co jest fajne w tej sukience, ona ma tutaj dodatkowy taki materiał, że jak nawet byście założyły czarny stanik, tutaj nie będzie widać tego prześwitu. I już Wam mówię cenę tej sukienki. Oj. Cena tej sukienki jest rewelacyjna, bo tylko 59,49 po promocji, więc cena jest naprawdę super. Dobra, to wskakuję może w tą bluzkę. Jest również poliestrowa. No niestety poliestrowa i jest to rozmiar uniwersalny, więc już Wam się pokażę, jak ona wygląda na mnie. Ja tutaj się przesunę. Zobaczę sobie, jak ona prezentuje się tutaj na mnie. O.
No właśnie, ten jedyny minus, że ona nie ma tutaj tych fiszbin, które by podtrzymały piersi. A jak zrobimy tak, to ona się unosi do góry, więc tutaj już jest minus tej bluzki, bo ona tutaj nie trzyma nic biustu. Jedynie się podnosi, więc tutaj ta bluzka, to szycie ląduje no, na wysokości, można powiedzieć, sutków. Ta bluzka mi kosztowała 63 zł. Oczywiście już po rabacie, więc ta bluzka kosztowała dużo, dużo więcej. No niestety pójdzie do zwrócenia, bo nie podoba mi się to szycie, że ono się, wiecie, o, unosi się wszystko do góry. No więc pokażę Wam tutaj bluzę, jest przepiękna, jest tutaj takim fajnym, tą naszywką taką. Jest przepiękna, więc ja już ją mierzę i pokazuję, jak ona leży na mnie. Bluza jest bardzo fajna, powiem Wam, że jakościowo też jest również super. Tutaj Wam pokażę. O, naprawdę jest fajna. Czy ją zostawię? Jeszcze się zastanowię, bo ogólnie bluza mi się bardzo podoba. Tylko wolałabym, to jest rozmiar L, wolałabym, żeby ona była dłuższa, żeby po prostu zakrywała mi tyłek. <laughs> I troszeczkę dłuższa tutaj z przodu, więc wolałabym, żeby chyba była w rozmiarze jakby XL, tylko nie wiem, czy nawet taki był. No ale ogólnie bluza jest bardzo fajna. Również można ją, tylko tutaj teraz Wam nie pokażę, o może, wkładać ją po prostu pod stanik, o, żeby ona była krótsza nawet i tak. Więc do leginsów również fajnie by to wyglądało, więc jeszcze się zastanowię, ale ogólnie Wam ją bardzo polecam. Ale słuchajcie, ja go raczej tej bluzki nie zostawię, bo to jest taki beż, nie wiem, jakoś niezbyt dobrze by się chyba raczej prezentował na mnie. Natomiast tą zieloną jak najbardziej zostawię i ja już w nią wskakuję i Wam pokazuję. Tą bluzkę sobie zostawię. Ma tutaj ten fajny taki, wiecie, detal. O. Wiecie co, boję się, że nagram, a jakoś później będzie kiepska. Więc nie będę jeszcze tak bardzo się przybliżała. I tutaj ma przepiękne te guziczki. One są plastikowe, no ale mi to, wiecie, nie przeszkadza. Później jak mi się znudzi, to po prostu je odetnę, ale naprawdę za 35 zł to warta ceny. Nie pamiętam, jaki tam był rozmiar, bo tej Elki, Boże, Elki, tej beżowej była Elka, a nie wiem jaka tej zielonej. No ale mało ważne. Tutaj sobie tą bluzkę zostawiam, tą basicową. Przymierzę sobie tą.
Tą taką liliową i tą też również sobie zostawiam, bo potrzebuję takich bluzek. Ja ją zamówiłam w takim kolorze beżowym, no również ją zwrócę, bo nie wiem, czy będę chciała chodzić. I również w takim białym. Ten biały zostawię na pewno. Nie wiem, czy ja teraz go założyć, czy nie, bo mam make-up i boję się, żeby, nie wiecie, nie pobrudzić. Ale te trzy bluzki są takie same, więc założę sobie może ten liliowy na początek. Mówiłam te wszystkie bluzki bodajże w rozmiarze M, bo bałam się, że będą bardzo opięte tutaj. Będzie biust opięty i tutaj brzuch. Tutaj wszystko jest w porządku. No jedynie właśnie tutaj jest, przeszkadza mi ten materiał, który jest bardzo, wiecie, no jest bardzo odstający, więc te bluzki na pewno zwrócę. Jeżeli chodzi o cenę, cena tylko 38,49, więc te bluzki pewnie kosztowały około 50 zł, około ponad 40 zł, więc materiał jest bardzo fajny i kolor również, no ale niestety przez te tutaj rękawy, no nie, więc tutaj te bluzki niestety, ale idą do spakowania i do zwrotu. Mam sobie również taką bluzkę, nie pamiętam, czy ja też zamawiałam wtedy w tamtym zamówieniu, co nagrywałam jakiś czas temu, więc taką bluzkę również sobie zamówiłam. Przymierzę ją i już Wam pokazuję, jak ona wygląda na mnie i zobaczymy te rękawy, czy również są takie, wiecie, nieopinające nadgarstka. O nim powiedzieć, jest bardzo ładne. Tutaj na szczęście już rękawy są mniej takie, wiecie, długaśne, więc tą bluzkę mi się wydaje, że może ją zostawię. Jeżeli chodzi o cenę, 56 zł, więc to za taki prześwitujący materiał jest dosyć droga. Oczywiście to jest minus 30% jeszcze był, więc ta bluzka kosztowała ponad 60 zł. No ale myślę, że ją zostawię, bo jest naprawdę bardzo ładna. Tylko że właśnie do białego stanika by lepiej ona pasowała. Tutaj w kamerze, jak Wy oglądacie, to on jest taki bardzo ładny, taki fuksja. A tutaj on jest taki różowy. Ale nie będzie widać. Ale tutaj na stronie, jak sobie wejdziecie na Selfieroom, będziecie widziały, jak ta bluzka wygląda. Dobra, przebieram się i pokazuję Wam, jak ona się prezentuje na mnie. Że ten kolor będzie taki bardziej przygaszony, a nie aż taki, wiecie, róż, typowy róż. No, więc tak. Tutaj trochę widać moje ramionczka, bo je tak tylko obsunęłam. Ale ogólnie mi się właśnie podoba ten krój. Nie wiem, czy on powinien aż tak wyglądać, bo on się strasznie tutaj, wiecie co?
Tu tak jakby zawija, jest za bardzo tutaj wycięte, powinno być troszkę mniej. O, i wtedy ten materiał by tak jakoś lepiej może wyglądał. No ale nie wiem, to może była jakaś koncepcja osoby, która to projektowała. Ale jeżeli chodzi o bluzkę, jest naprawdę bardzo ładna, tylko nie w tym kolorze. Okay. Dobra, kolejna bluzka. Jest to poliestrowa bluzka z takiego, no dosyć może porządniejszego materiału, ale niestety jest poliestrowa, więc nie wiem, czy ją zostawię. No przymierzę i Wam powiem. Jedyny mankament tej bluzki jest to prześwitywanie stanika. Stanik jest bardzo widoczny. Biały również by prześwitywał, więc no ta bluzka niestety ze mną nie zostanie. Powinien być tutaj ten materiał jeszcze, który zabezpiecza właśnie stanik. Więc no niestety idzie do zwrotu, a była naprawdę w fajnej cenie, bo ona mi kosztowała coś koło 56 zł, jeżeli dobrze pamiętam, chyba tak, 50 parę złotych, więc cena naprawdę fajna. No jedynie tylko właśnie ten poliester, który no niezbyt mi się podoba. Jakby była bardziej taka, wiecie, bawełniana, to by była naprawdę super. Pokazuję Wam już kolejną rzecz. Jest to taka bluzka. Zamówiłam ją, ponieważ jest dosyć chyba trendy. Teraz co jest, ta bluzka jest na wszystkich butikach, więc sobie zamówiłam właśnie tą. No zobaczymy, jak tutaj będzie się prezentowała. Ona prezentuje się tak, jest naprawdę bardzo fajna. Powiem Wam, że dobrze się w niej czuję, w sensie w tym wzorze. Kolor też nawet całkiem fajny. Do tych ciemnych włosach fajnie to tak kontrastuje, więc naprawdę bluzka jest super. No oczywiście również ona jest poliestrowa. Ja za nią dałam niecałe 60 zł, oczywiście po odjęciu tych minus 30%. Jest długi rękaw, więc to jest fajne, ponieważ jeżeli ktoś ma dłuższe ręce, ona nie będzie zbyt krótka, więc tutaj długość jest fajna. Jest z takiego cienkiego materiału, to nie jest gruby materiał, jest to bardzo cieniutki. No i tutaj Wam również pokażę jeszcze wykończenie w środku. No nie jest zbyt, wiecie, ładne, no ale bluzka jest naprawdę przepiękna. Tutaj zamówiłam sobie bluzkę taką z takim, można powiedzieć, wstawkami stanika. Ona jest z bawełny albo wiskozy. 55% wiskozy i 5% elastanu. No ale no metka nie jest zbyt atrakcyjna. No i tutaj mam tą bluzkę. Powiem Wam, że bardzo mi się podoba. Fakt, że ona kosztuje 56 zł, oczywiście już po minus 30%. Ale ta bluzka mi się bardzo podoba i nie wiem, czy jej nie zostawić, bo trzyma się bardzo dobrze. Tutaj podczas, wiecie, unoszenia rąk do góry nic tutaj się mi nie przesuwa. Tutaj sobie wzięłam ramionczka, spuściłam od stanika, więc tutaj jeszcze jest takie fajne, wiecie, usztywnienie tych piersi. Tutaj jest taka <laughs> dziurka, która również jest takim fajnym detalem tutaj tego kroju, tego ala stanika można powiedzieć, jest bardzo ładna, więc jedyny mankament tej bluzki to takie, wiecie, szycie, więc to mi się najmniej podoba, bo to powinno być ładnie, wiecie, podwinięte i wtedy ten obszyte ładnie, a to jest tak, powiem Wam, że niechlujnie, ale jeżeli chodzi o ten krój tego materiału, w sensie tej bluzki, to naprawdę bardzo mi się podoba. Dobra, to teraz już przechodzę już do leginsów i zamówiłam sobie takie zwykłe leginsy. Bardzo super materiał. Jest to rozmiar L i jest to kolor taki liliowy. Jeżeli chodzi o materiał, jest to 95% bawełny i 5% elastan. Jedyny mankament jest to rozmiar, bo jest no dużo tego materiału jest tutaj, więc wolałabym ten rozmiar, nie wiem jaki to był, emeczka, więc takie XSM to by było już fajne, bo by ta talia była taka, wiecie, bardzo ściśnięta. Nie aż tak bardzo, bo oczywiście tutaj mam fałdki, no ale troszeczkę taka eseczka by fajnie wyglądała tutaj. No niestety są za długie na mnie. O, za długie są. I ten materiał jest bardzo widoczny, że on tak się obsuwa, wiecie, w dół. Na wyższe osoby fajnie by leżały te leginsy, a niestety ja jestem 1,64 m, więc tutaj podczas chodzenia na pewno by się ściągały. No nie wiem, jakbym zamówiła sobie rozmiar ten S czy XS, czy ta długość by była taka sama. No ale niestety tutaj muszę sobie je zwrócić. Tutaj jest napis Selfieroom. No i one tak wyglądają, wiecie, one są naprawdę fajne, mają stan, bo mają dosyć wysoki, więc to też również fajnie by się prezentowało do takich, wiecie, krótkich topów. No dobra, to przymierzamy dalej. Taka bardzo dużo tego materiału jest. Nie wiem, dlaczego oni tak tą rozmiarówką manewrują. Ale to jest taka, wiecie, L-ka, M-ka niż S-ka. Jest bardzo dużo tutaj tego materiału. No tutaj jest ten napis Selfieroom. Materiał jest bardzo fajny, bardzo milutki, taki, wiecie, porządny. I tutaj te ściągacze bardzo dobrze się tutaj trzymają, tutaj stóp, <laughs> kostek, więc naprawdę super. Bardzo mi się podobają te spodnie, tylko że będę musiała je sobie, wiecie, zamówić w rozmiarze już XS. Rozmiar również jest w porządku. Myślałam, że on będzie taki za duży, ale tutaj ten pas fajnie się trzyma. Nic mi to za bardzo, wiecie, nie opina tego brzucha. Więc naprawdę leginsy są bardzo fajne. Mogłabym je zostawić, ale niestety ta długość, nie wiem, czy podczas chodzenia one, wiecie, nie będą się tak zniżać. Nie wiem, czy Wy to widzicie, ale tego materiału jest troszkę tutaj więcej, więc nie wiem, ale bardzo fajne są. Bardzo mi się podobają i zobaczę, jak na nagraniu będzie to wyglądało i przemyślę, czy zostawiać, czy nie. Jeżeli chodzi o te leginsy, one mi kosztowały jedynie tylko 49 zł, więc za 49 zł jeszcze bym mogła się <laughs> pokusić, no ale zobaczę. Więc ja się zastanowię, co zostawić sobie. Wy również napiszcie mi w komentarzu i napiszcie w komentarzu, czy lubicie takie nagrywki. <laughs> Mam nadzieję, że ten film jakoś zmontuję i będzie ciekawy do oglądania. Dobra, ja się z Wami żegnam i widzimy się w następnym.